No może ja chcę umrzeć? Jestem spokojna. A wy nie rozumiecie, że rodzice tych dzieciaków często nie chcą, żebyśmy je wyprowadzili z tego bagna?
Sylwia, co z nim zrobiłaś?
Mamo, zabierz ją stąd! Próbował zmusić mnie do powrotu do domu, potem też do seksu.
Co?
Ona chciała mi zabrać Czarka, a ja go kocham, oświadczył mi się.
Córka, no co ty?
Chciałam, żebyście byli ze mnie zadowoleni. W końcu. Zwłaszcza ty, tatusiu.
Coś ty powiedziała, kochanie? Nikogo nie zabiłaś.
Co ty najlepszego narobiłaś?
Niby co? Super, że rodzice pojechali po kościele do znajomych. Mamy wolną chatę. O Boże, chyba nie jesteś chora.
A co ty tu robisz?
Szefie, y, ja zaraz wszystko wytłumaczę. Po kościele idę na randkę.
Z tym Czarkiem?
Tak, z Czarusiem.
Nie podoba mi się ten facet.
No ale dlaczego? Nie miałam pojęcia, że mąż wczoraj był tu w okolicach bloku. Sąsiad nic mi nie powiedział. Szukajcie Damiana. To najlepszy człowiek, jakiego w życiu poznałam.
Dobrze, dziękujemy.
Do facetów jakoś szczęścia nie ma. Nie to, co ja.
Mówisz?
Wszystko jej o nas opowiadam. I oczywiście bardzo mi ciebie zazdrości.
Dobra, to wiesz, ja już muszę lecieć, więc cześć.